Siema, siema, dzisiaj jest ten dzień, ten dzień, który sobie powiedziała, że farbuję sobie włosy na blond. Mam tylko jedna farba, ale to z tego względu, że nie chcę wszędzie, ja chcę tak byle kaj, takie ala pasemko, ala coś takiego, żeby trochę naturalnie wyglądało. I co? I czuję nieco podjarka. Mój kolor włosów to jest taki, no nie wiem, w aparacie może bardziej na brązowy wygląda, ale jest taki mysi. Zaraz wam pokażę. To tak naprawdę z przodu zawsze miałam takie pora pasmów blond, a, a z tyłu taki brązowy, taki nawet nie kasztanowy. W każdym bądź razie ja mam tak. Brwi mam zawsze bardzo jasne, jak sobie ich nie zrobiłam. No teraz nie robiłam, więc widać, że są fest jasne. Naprawdę to nawet w sumie wcale ich nie widać. I stwierdziłam, że będę sobie farbować na blond. Ja mam dość gęste włosy, więc już wiem, że ta farba będzie za mało, ale jest to tak byle kaj. No i mówię, tu mam takie ciemne, tuż z przodu zawsze miałam dwa takie, nie wiem, pasma blond. Zawsze mój chłop się śmiał, że a, to nie blond, to nie blond, tylko chyba już siwe. <laughs> Ale mniejsza z tym. Więc tak, muszę przeczytać instrukcję, bo dawno nie farbowałam. Zawsze farbuję mojej mamie, no ale teraz też dawno nie farbowałam. Już nie wiem, może z trzy lata nie farbowałam. Cztery? Oj, już dość dużo, bo przeważnie jak teraz przyjeżdżam do Polski z dziewczynami, no to nawet nie ma czasu. One też latają koło nas, więc muszę zobaczyć, jak to się... I serio, czy ja nie są taką podjarka, zobaczycie sami. Wybrałam ten tydzień, bo ten tydzień mój chłop ma drugie zmiany. I, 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 i chciałabym sobie fajnie zrobić. A on dopiero w nocy przychodzi, czyli ja już będę spała razem z dziewczynami. I zobaczyć jego reakcję, czy w ogóle zauważy, czy nie zauważy. Bo też, no... U mnie to tako dużo przemiana nie będzie, z tego względu, że ja zawsze jak farbuję, jak, no jak farbowałam, a nie farbowałam sześć lat, no to zawsze jak farbowałam, to farbowałam na blond. A teraz dość długo nie farbowałam. My mieli wesele, o co to ja wam godą, ja już dobre siedem osiem lat, bo jak na naszym weselu, to miałam na kaś końcówce jeszcze ofarbowane, czyli jakieś dziesięć lat nie farbuję, lekko, jak nie więcej, bo, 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 bo mieli wesele w dwa tysiące osiemnastym, czyli już kupa, kupa lat. Kupa, kupa czasu. No ale to nic, bierzemy się do roboty.
I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch. But that's just how it goes. That's just how it goes. Oh, I find it so hard being addicted to your love. I find it so hard being addicted to your touch. I find it so hard knowing that you are just my drug. And I find it so hard knowing you treated me like a mark. We ain't gotta talk about it, I already know. 'Cause every time we talk about it, you stare at the floor. Give me the Like I don't already know you got, gotta go, babe. We ain't gotta talk about it, I already know. 'Cause every time we talk about it, you stay with the flow. Can't be like I don't already know you got, gotta go, babe. I can feel your heart racing. 'Cause everybody knows, yeah, everybody knows.
Ja już powiedzmy jestem naszykowana, mam tu moje włosy, dałam sobie ręcznik, przyniosłam sobie worek, ja zawsze brałam taki najzwyklejszy, wszystko rajn wciepuję, nie mam żadnego pędzelka, więc to robić tak naprawdę rękami, w sumie e, rękawiczkami, więc nie ma źle. I, i, i nie będę tego pokazywać, bo to <laughs> nie na pewno są to jest profesjonalnie, tylko ciap, ciap, ciap. I tak. Ja to wszystko zawsze robię, ruki, cukier, ruki, cukier, żeby było. Później chyba trzeba poczekać pół godziny, jak się nie mylę. Zaraz to sobie poszukam. No ja w każdym razie będę jakaś trzymać około pół godziny. No, potrzymam sobie pół godziny i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczycie też efekt końcowy. Chyba. No, zobaczymy. Ja już powiedzmy sobie mam pofarbowane dach sobie. Wszystko mam na wierchu, no mało, mało tej farby, nie będę ukrywać, zawsze brałam dwie. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, może wyjdzie lepiej, a będzie trochę mniej. Dziwnie wyglądają te włosy do góry. Masakra. Ale to nic, dowiem sobie worek, bo serio to tak śmierdzi, tak długo nie farbowałam, że nawet zapomniałam, jak to śmierdzi. Dowiem sobie worek i to sobie coś posprzątać, poogarniać, pół godziny zleci, ruki, cuki tak naprawdę. Zawsze, no zawsze, jak kiedyś farbowałam mojej mamie włosy, to właśnie często, gęsto, tak trochę farby sobie zostawiałam, zawsze jakiś pasek z, z przodu miałam, z tyłu miałam. Różne, różne kombinacje. Moja mama przez to nie lubiła, jak go jej farbowałam, bo a po co to będziesz robić, fajne masz włosy i coś. No ja to zawsze, zawsze robiłam. Jak już jej farbowałam, to zawsze sobie coś tej farby jednak zostawiałam. Ale no, to już dawno, dawno, to było chyba jak do gimnazjum chodziłam. <laughs> W sam raz czasu, żeby sobie dopić kawa. Dziwnie tak wygląda, naprawdę jednak włosy robią robota. Dawają takiego uroku, przynajmniej mi, bo tak to się wcale jakoś nie widza. Dzieciaki śpią, więc super, super sprawa. No Lena tak nie do końca będzie czemu tu baja na laptopie, ale damy rada, super, super, fajnie, cieszę się. Aż i się trochę boję, jak to wyjdzie. Chciałam powiedzieć, że już przeleciało trzydzieści minut, ale nie przeleciało dwadzieścia pięć. Ja już myślę, żeby spłukiwać, bo szczerze trochę się boję, jak to wygląda. I też no, Lena się, żeby z nią siedziała, to trochę śmierdzi, nie wiem, folia, ale wola wziąć to, spłukać i zobaczyć, jak to będzie wyglądać. I serio, trochę mam takie objawy, <laughs> objawy, trochę się boję, dawno nie farbowałam, chociaż wiem, że jak będę robiła taki jasny, jasny blond. Widać mnie? Widać. <laughs> Chujowo jakoś, no ale tutaj nie mam, nie mamy w korytarzu żadnego okna, ani nic, więc przez to jest taka jakoś inaczej. Wracając do tematu, wiem, że nawet jak to będzie taki jasny, no to fajnie, no, aczkolwiek nie wiem, nie wiem, przyczynię się do moich dobra, nic. Spokojemy i patrzymy, <laughs> jak to wygląda.
Ja teraz tak naprawdę tarko tylko spłukałam, zapomniałam, że to była odżywka, dałam teraz odżywka drugi raz i nie patrzyłam, tylko wzięłam i dałam ręcznik razem z wami, ale wiadomo, są mokre. Razem z wami sobie zobaczyłam, jak one... Nie, no coś widać, nie? No są mokre, więc u mnie mokre zawsze są ciemniejsze. Rozczesujemy je i już sobie zapłam oczywiście z suszarka. Zapłam sobie suszarkę, no zapłam, podpięłam sobie suszarkę, więc razem z suszarką sobie zobaczymy. Aczkolwiek wydaje mi się, że jak tak patrzę na nie na żywo, bo tutaj w kamerze trwanie, chyba coś nie pykło, chyba coś nie wyszło. Wydawały mi się bardziej rude, jak blond, a tego na pewno nie chciałam, bo farba była blond. Zobaczymy. Naprawdę! Kurde, mam nadzieję, że to i teraz tak wygląda. Wolałam ten mój myśli kolor niż tak jakiś rudy kolor. Zobaczymy. Serio? Jest idealnie. Jest super. To on trochę jeszcze mokre, ale no fajny kolor. Taki blond. Bardzo delikatny, serio. Przypuszczam, że mój hop to się nawet nie szczai, bo jest bardzo delikatny. No jak dałam ta odżywka, to one teraz tu takie mięciutkie, fajne. Bardzo delikatne. Serio, nawet bym, ja nie to, że wiem, że farbowałam, to mało kto mi uwierzył, mało kto się szczai, bo bardzo jest kolor podobny do moich włosów. Nie jest to tako platyna, no ale tutaj powiedzmy, że miałam takie, no to osiągłam to, co chciałam, nawet trochę bardziej, ale podoba mi się, podoba mi się. Zaraz bym sobie musiała brwi zrobić jakoś fajnie i wtedy by to tak super wygląda, tako wyraźno, fajne włosy, brwi zrobione, oczy pomalowane, super, super. Ale to nic, ja się z wami żegnam. Piszcie na dole, czy wam się podoba taki film, czy w ogóle lepiej wyglądał w tych włosach, czy byście się w ogóle szczaili, bo szczerze, no ja nie wiem, czy bym się szczaiła. I jak co, do kolejnego, pa!